Zbiór w przykładzie A wygląda tak. Od razu przypomnijmy sobie, co oznaczały kolejne elementy takiego zapisu. X dwukropek oznaczało, że szukamy takich liczb, że. To jest skrót tych słów. Takich liczb, że. Te nasze liczby mają spełniać następujące dwa warunki. Otóż liczba musi pochodzić ze zbioru liczb rzeczywistych i dodatkowo ta nasza wybrana liczba ma spełniać tę nierówność, czyli musi być rozwiązaniem tej nierówności. Następnie narysujmy kawałek osi liczbowej. To jest oś x, ponieważ w takim zbiorze liczb się znajdujemy, tak? Mamy same x, więc oś nazywamy x. Następnie na tej osi zaznaczam liczbę, którą mamy w nierówności, czyli trójkę. Teraz muszę pokazać, że trójka nie jest rozwiązaniem tej nierówności, bo my szukamy wszystkich liczb, które są większe od trójki. Trójka nie jest rozwiązaniem, więc zaznaczę kółeczko niezamalowane. Możecie zapamiętać to w ten sposób, że jeśli macie znaczek o tej postaci lub tej postaci, to wtedy kółeczko jest niezamalowane. Gdybyście mieli jednak dopuszczoną równość, czyli znaczki byłyby w tej postaci, to wtedy musimy kółeczko zamalować. Ok, a jak zaznaczyć zbiór tych liczb, które są większe od 3? No to robimy to w ten sposób. Wystawiam sobie tutaj taką kreseczkę i zaznaczam wszystkie liczby, które są na prawo od trójki. Dlaczego akurat na prawo? Bo ten znaczek nierówności skierowany jest w prawo, tak? I tutaj mamy te wszystkie liczby. Możemy sobie dodatkowo jeszcze zaznaczyć o to w ten sposób. Tutaj są wszystkie liczby, które spełniają tę nierówność. Następnie zapiszmy przykład liczby wymiernej oraz niewymiernej, które należą do tego zbioru liczb, które będą rozwiązywały tę nierówność. Przypomnę, że liczba wymierna to jest taka liczba, którą możemy zapisać w postaci ilorazu dwóch liczb całkowitych, p i q, czyli w postaci takiego ułamka, gdzie możemy dopisać, że p i q należą do zbioru liczb całkowitych i dodatkowo q nie może być zerem. Q jest różne od 0, dlatego że w matematyce nie możemy dzielić przez 0. Ponadto jakby tutaj w miejsce literki Q znalazło się 0, no to wtedy ułamek nie istnieje, prawda?
To przykład liczby wymiernej może być taki. Na przykład liczba 4, bo liczba 4 w postaci ułamka wygląda tak. Mamy dwie liczby całkowite? Mamy, więc jest to liczba wymierna. Natomiast liczby niewymiernej poszukamy wśród pierwiastków, ok? Tak najlepiej ją tutaj pokazać. Otóż mamy liczbę 3. 3 podnoszę do kwadratu, to jest 9. I teraz jak spierwiastkuję 9, to otrzymam liczbę 3. A co jest większe od pierwiastka z 9? No pierwiastek z 10. Pierwiastek z 10 jest liczbą niewymierną. Więc to jest przykład liczby niewymiernej. Pierwiastek z 10. Dość sporo informacji jak na pierwszy przykład, prawda? Ale jeśli coś jeszcze nie jest jasne do końca, to proszę piszcie mi o tym w komentarzach. Ewentualnie jak będzie trzeba, to nagram jeszcze raz ten filmik i pokażę to, czego nie zrozumieliście. A tymczasem idziemy do przykładu B.